Dzień dobry, dzień dobry. Ares jeszcze nieszczęśliwy, bo go nie puściłem. Czekaj, Aresku, zaraz idziemy. Bierzemy dzisiaj tylko taką torbę. Jedną. Żadnych worków. <laughs> Ale ta, ta torba jest strasznie duża. Także idziemy tam. Koło zajazdu, tu jest zajazd. Idziemy za zajazd. Tam do lasu, tu wycinki zrobili. Także idziemy tam, bo tam dawno nie byłem. Tam z tamtej strony. Jakieś tam, może na wiosnę tego roku. Może późną wiosną. Tam chodziłem trochę sprzątać, ale tam przejdziemy się. Tam, tam, tam. Tam, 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 tam. Taki kawałek się przejdziemy, zobaczymy, jak to tam wygląda. Dzisiaj takie rozeznanie zrobimy sobie terenu. Ale torbę oczywiście muszę wziąć ze sobą. Także no zobaczymy, jak tam będzie wyglądać. Oby było czysto, bo tam było też sprzątane oczywiście. Także no, zapraszam na film. <laughs> Zobaczymy, jak to tam. No, a dzisiaj taki fajny będzie, myślę, spokojny spacerek. Oby. Oby tak się stało. Biorę Areska ze sobą, bo oczywiście on się już doczekać nie może. I torbę. I lecimy. No to dobra. Tutaj dwóch takich sobie ojciec z synem idzie z łukami, strzelają sobie gdzieś tam przed zawodami, ćwiczą. A my robimy dzisiaj, wiecie co? Tak się zastanowiłem. Tam stoimy. <laughs> Robimy dzisiaj akcję piętnaście minut dla lasu. Pozdrawiam cię, Artur, serdecznie. <laughs> Ta akcja mi się podoba. A dzisiaj zrobię sobie, a co? Mam tylko jedną torbę, żadnych takich więcej śmieciuchów nie będziemy. Myślę, że ta jedna torba mi starczy. Także robimy piętnaście minut dla lasu, dla lasu dzisiaj. <laughs> Super. No i oczywiście już Ares już mnie owinął. Ares! Uuu! Masakra z tobą jest, bo mnie cały czas owija. Ja bym się musiał na okrągło kręcić. Już mam dwie buteleczki oczywiście. Cały czas mnie owija. Cały czas. No i widzicie, tak to jest właśnie. Ale wystarczy taka akcja piętnaście minut dla lasu. To jest super akcja według mnie. <laughs> Artur to dobrze wymyślił. Dobra. No i sobie zbieramy takie, widzicie, o, w lesie. Ares, proszę cię, nie owijaj mnie. Uff. Takie właśnie butelcyny. <clears throat> O, takie butelcyny. Myślę, że za piętnaście minut <laughs> nazbieram tą torbę. Oby nie, oby się tak nie stało. Idziemy w tamtym kierunku, tak powolutku sobie pójdziemy. Będziemy wszystko zbierać. To co... O, widzisz. Flaminguwa leży. Proszę. I do torby.
A gdzie ja dałem drugą rękawiczkę? Wiecie co? Muszę poszukać, <laughs> bo chyba ją straciłem gdzieś. Dobra. No to będziemy się widzieć tam troszkę głębiej w lesie. Ares chyba już zapomniał, jak się na smyczy chodzi. Jak Boga kocham. Ares, <laughs> chodź tu. Ja cię kręcę. A to to. Dobra, śmieciu. Ktoś sobie kawkę wypił po prostu. I wsruł do lasu. Tak to właśnie wygląda. I my sobie tak idziemy i zbieramy. Idziemy i zbieramy. Może nie ma dużo, ale ja już tam nie idę tym bokiem, bo tam na pewno bym pozbierał więcej. Ale nie na tym rzecz polega. Idziemy tutaj tą drogą. Potem będziemy się wracać. Tak powolutku, powolutku. Wiecie, tu jeden śmieciuch, tam jeden śmieciuch. Ale jest fajnie. piętnaście minut dla lasu będzie zrobione. <laughs> Super akcja, także polecam każdemu, żeby skorzystać, wyjść na świeże powietrze, wyjść do lasu. O, co to tu jest? To jest jakiś kubek kefir w takim tym. No i no to do wora. Dobra, do torby. <laughs> Żeby nie było. Idziemy dalej pochodzić. Teraz tak sobie idę i przypomniałem sobie, <laughs> jak fajnie było, jak z Arturami, że się spotkałem tam <laughs> w lesie, posprzątaliśmy fajny taki kawał, kawał dobrego lasu takiego. No nawet kawałek był, nie powiem. Dużo żeśmy posprzątali. No ale i spotkanie było super. Naprawdę było fajnie. No teraz taki garnek znalazłem. I jeszcze coś tu, ale tego nie biorę. Wiecie co, ja tu dam to przy drodze. Może jakiś pójdzie ten, co zbiera złom, to sobie wezmę, weźmie. O, nie biorę tego, <laughs> bo to ciężkie jest. <laughs> Będziemy tylko te plastiki szklane, butelki brać. O, takie plastikowe. Takie rzeczy mnie dzisiaj interesują. Nie mam wora, jakbym miał wór, to może bym to do wora wsadził. Mm. No i co jeszcze? No i w każdym razie bardzo fajnie było. Fajnie to miło. Teraz <laughs> wspominam sobie, oglądałem ten odcineczek, od, odcineczek ostatnio, to <laughs> trochę się pośmiałem <laughs> u Artura tam. <clears throat> Fajnie to nagrał. Obydwoje zresztą super nagrywają. Naprawdę. Podoba mi się. Wszystko mi się podoba. Podoba mi się to, co robią. Sprzątają. Patrzcie, no chodź tu, Ares. Mamy takie pojedyncze śmieciuchy sobie dzisiaj.
Dzisiaj, o, sprzątamy. Akurat tak. piętnaście minut dla lasu będzie zaliczone. Ja nie mówię, że będzie na pewno piętnaście minut. Postaram się, żeby nie był dłuższy film, ale ja będę w lesie, no <laughs> myślę, że będę troszkę dłużej, ale to nic. Akcja piętnaście minut do lasu będzie zrobiona. Tam coś pod drzewem. Już chciałem wyłączyć, a coś tam pod drzewem, widzicie, leży. Sobie idą, wypijają, wyrzucają. Nieważne, czy jest w lesie, czy gdzieś tam. Ech, nie interesuje go to. Byle on tu sobie szedł, odpoczywał, a reszta już się nie liczy. Idziemy dalej. Ładnie tu jest. Ładne tereny. Także jest super. I tu jest też po papierosach, proszę. A weźmiemy. A co? Duża torba jest. To się dużo, dużo zmieści się. <laughs> Zimno jest, szynka mi zamarzła. <laughs> Idziemy na... Dobrze, że wiatru nie ma. Idziemy dalej. Ares, chodź tutaj, chodź. Idziemy grzyby zobaczyć. Bo tam jakieś fajne grzyby rosną. Uwielbiam patrzeć na grzyby. <laughs> Ale przy okazji oczywiście olej. Jeszcze tam coś jest w środku. Jakiś olej. No nic, do torby. Chodź tu, Ares. Chodź tu do mnie, chodź. Uhuhuhu. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, idziemy zobaczyć, co to za grzybki tam rosną. Chodź. Tu. No. Ach, takie, takie jakieś. <laughs> Z daleka zauważyłem, ładne są. Już je mróz trochę dopadł. <laughs> Ale ładnie wyglądają. No. Super. No nic, wychodzimy na drogę z powrotem. Idziemy, zobaczcie, jak tu jest ładnie. W lesie. Spokój, cicho. Mm, super. Gorsze są takie, nie dość, że to butelka ciężka. To jest ta duża butelka z żywca. To jeszcze daleko tam pod krzakiem. No, a to ciężkie. No nic, zbiera się, powiem wam, już, już się zbiera. Patrzcie, jakie tu jest. Tu jest takie liściaste bardziej. Widzicie ten las? A tutaj, zobaczcie. Ares, chodź tu. Jakby tak wejść, może jakiego maślaczka zobaczyć. <laughs> E, no dobra. Maślaczki nie jesteśmy. Chodź tu, Ares. Chodź tu do mnie. Chodź, chodź, mi się wypiął ze smyczy. Dobra, muszę go zapiąć.
Chyba ktoś oponę zgubił. Takie maleństwo. I oko ciężko. Ja pierdziel. Nie wiem, od czego to jest. Jakieś fadromy. Strasznie wielka. Dobra, idziemy dalej. Jeszcze troszkę pospacerujemy. Ale już mam prawie całą torbę. Ech. Ale czekaj na mnie. Wiecie co, jeszcze może z pięćset metrów przejdę. Wystarczy mi może, bo po prostu już będzie mi brakować miejsca w torbie. Chodź tu, Ares. Zbiera się tego, zbiera. Ech. Ale będzie akcja piętnaście minut dla lasu. Będzie udana. Patrzcie, już wpycham powoli. Także tu buteleczka, tam buteleczka. <laughs> Szklanek to sporo jest, ale tych małych takich w większości. No co zrobić? Tu jest znowu jakaś buteleczka. Chodź tu, Ares. Ares. <laughs> On mi tu mnie patrzy. Jeszcze przewr- przewrócę się. Oczywiście z plastikowych buteleczek ściągamy nakrętki. Mam w kieszeni, <laughs> nie będę sięgał. Zresztą wiecie, że ja tak robię. E, e, jak się da oczywiście, bo z niektórych próbowałem z takiej czerwoną, taką dużą nakrętkę, ale nie, nie szło odkręcić. Także zostawiam. Ale resztę wiecie, że ja zbieram. Ares, co ty tam woniasz? Idziemy jeszcze tam. Do końca i wracamy się. Hej, na dzisiaj myślę, że piętnaście minut dla lasu będzie zaliczone. <laughs> Ale to już nie chodzi o zaliczenie, to chodzi o ten wypad. O tą samą przyjemność tego spacerku w tym lesie. Naprawdę. A przy okazji oczywiście posprzątałem. No, jestem zadowolony. Znowu będzie mniej śmieci w lesie. Czy ja tam widzę śmieciów? No jest tu, wiecie, tych liści jest tu masa. I poprzykrywane. No ale co, co mogę to, co zobaczę, to wezmę. Chodź tu, Ares. Na przykład takie coś. O, <laughs> proszę. Butla. Po browarze chyba jeszcze jakaś może stara, nie wiem. O, tu jest od razu. Od razu coś tu mi się rzuciło jeszcze. O. Tak, no wejdzie trochę głębiej do lasu. Straszne to jest. Idziemy dalej. No dobra, to już końcówka. Tylko muszę to pozbierać jeszcze. To jakoś to wcisnę do tej torby. To tą buteleczkę. Jeszcze tu widzę jakąś butelkę.
O, proszę. Tu zakończymy raczej na to, na tym, bo już nie mam gdzie tego nawet brać. A szkoda by było, wiecie, tak tylko się zerknę jeszcze, tu czegoś nie ma. A, tu chyba coś jest, jeszcze leży. Dobra. Zgadza się, jeszcze ta jest. O Jezus, ale patrzcie, jakie to są. <laughs> Dobra, do butelek. Czy ja tu jeszcze coś widzę? Chyba tak. Tu jest buteleczka jeszcze. O, o. O, jakie piękne grzybki, zobaczcie. Ładne, co? <laughs> Jeszcze młode są, patrzcie, tu, tu, tu. Rosną. Jakieś dziwne. <laughs> Dobra. Dziwne to jest to. Nie grzyby. Tu nie ma nic dziwnego, że grzyby w lesie rosną. Ale dziwne to są właśnie te śmieci, że tu są. Ares, chodź tu do mnie. Dobra, pakujemy do torby. Poupychamy jeszcze. I idziemy z powrotem. Ares, chodź tutaj. Do mnie. Ares. My już tą dróżką tu będziemy chodzić tam do autka. Właśnie. I już uważam, że piętnaście minut <laughs> dla lasu zakończone. <laughs> Fajnie było, spacerek. Pochodziliśmy sobie tam. Tam żeśmy poszli to w kółko, tu. I tak, wiecie. I patrzcie, ile śmieciuchów jest. Cała taka jedna wielka torba. O, poobijałem ile mogłem. Jeszcze bym tu na górę coś sadził, ale to jeszcze bym musiał troszkę pochodzić. Ale już mi starczy na dzisiaj. No patrzcie, ile tego jest. No jest masa. Naprawdę ciężkie, bo to, wiecie, dużo szkła jest. Ciężko się nosi na ramieniu. Także no takie nieprzyjemne rzeczy to są takie w lesie właśnie. Grzybki to naturalnie powinny róść, a nie to świństwo. Hmm. Ares. Także no akcja fajna, zaliczona. <laughs> Jeszcze raz pozdrowionka, Artur. Super akcję wymyśliłeś. Mi się podoba. Ja bym dziennie robił tą akcję, tylko że wiecie, o patrzcie, o, o i to się przewróciło jeszcze. I to tak jest. <laughs> Tylko że długo jestem w lesie <laughs> i mam, wiecie, dużo tych śmieciuchów i tam jakaś opona.
Nie wiem, czy widać, ale tam wcześniej też minąłem oponę. Będę musiał kiedyś tu przyjść po prostu i te opony pozbierać jakoś na jedno miejsce. I potem je spróbować stąd wytransportować, ale na pewno nie tą, bo ta jest ogromniasta i nie dam rady. <laughs> to, to jest, nie wiem, jakiego, jak tą wycinkę robili, to może po prostu zostawili tą oponę w lesie. No, ich interesuje w drzewo, a nie te śmieci i opony. Dobra, to jak się wam podobało to, co robię, to subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. I do następnego. Pa, pa.